Dębowe. Mocne. Długo ważone.
Idzie Polak borem lasem, niesie ludziom kleju wór. Dumny naprzód śmiało kroczy, innym może być za wzór. Jak budować to z rozmachem, Atlas z nami już od lat. Mała dla nas jest Europa, Atlas klei cały świat.
Atlas. Klej OK.
Porwali piwowarka! Mamy piwowarka!
Warka Jasne Pełne to piwo z ponad 500-letnią tradycją. Warka Jasne Pełne. Tak smakuje piwo. Teraz lepiej wyposażony, szczególnie wewnątrz. Volkswagen Golf w wersji specjalnej Q.
Carlsberg. Prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie.
Dzięki temu, że należymy do dużej grupy, grupy finansowej ING, możemy Cię chronić ze zwielokrotnioną siłą. ING Nationale Nederlanden. Ubezpieczenia i fundusz emerytalny spod znaku lwa.
Przepraszam, uszczypniesz mnie?
Uszczypnie mnie pan?
Przepraszam, czy mógłby mnie pan uszczypnąć?
Przepraszam, uszczypnął mnie panowie?
To nie sen. W promocji Hortexu naprawdę możesz wygrać lodówki, samochody, karty kredytowe, dom i 20 tysięcy innych nagród. Kup sok lub mrożonkę i od razu sprawdź, czy wygrałeś.
Program Pranie Kolorów. Oto Garnier Fructis Color Resist. Nowy szampon do włosów farbowanych z odżywczymi mikroolejkami z owoców. Odżywia i daje farbowanym włosom siłę, by zatrzymać kolor. Chociaż pierzesz, pierzesz i pierzesz. I siłę, by zachować blask. Garnier Fructis Color Resist. Mocniejsze włosy, bardziej lśniący kolor. Garnier.
Cześć, to ja. Jestem u siebie. Gazetę czytam. No cześć, u siebie jestem. Filmy oglądam. Halo? To ja, dzwonię od siebie. Gruszki kupuję. Nie, nie w domu. Nie muszę być w domu, żeby być u siebie. W mojej strefie plus jestem.
Dzwoń taniej od siebie. Wybierz swoją strefę plus i łącz się z niej tanio. Także z telefonami stacjonarnymi w całej Polsce. Sprawdź, to rewolucja w cenach połączeń.